Dobry wieczór, moi drodzy. Zaczynamy nasze spotkanie. Oczywiście spróbujmy porozmawiać o wynikach wyborów do Parlamentu Europejskiego. Ale na początek pierwsza sprawa. Moim zdaniem, ale nie tylko moim, Europa bardziej niż kiedykolwiek potrzebuje prawdziwego przywództwa, konstruktywnego, bez mała wizjonerskiego, a jednocześnie takiego, które potrafi odnieść się do tych problemów, których lista robi się coraz dłuższa. Wymieńmy je. Wojna na Ukrainie, konkurencja Azji, przede wszystkim Chin w gospodarce, Stany Zjednoczone odgradzające się protekcjonizmem, kwestie klimatyczne, które urosły do jakichś nieprawdopodobnie ważnych spraw, a przecież jest z nich mnóstwo rzeczy podejrzanych i niepewnych. Co dalej z rolnictwem Unii Europejskiej? I taką listę mając, dodajmy jeszcze demografię, imigrację. Taką listę mając, widać wyraźnie, że Europa potrzebuje strategicznych rozwiązań na pokolenie, czy nawet na pokolenie. A jeśli tak, to oczywiście Polska w takiej Europie musi dla siebie wywalczyć miejsce znaczące, współdecydować, brać odpowiedzialność i nie dać się ograć. No jeśli tyle spraw jest przed nami, to nie ulega wątpliwości, że dla nas nie może być sprawą drugorzędną czy obojętną fakt, że odbywają się wybory do ważnej instytucji europejskiej, parlamentu. Zgoda, ten parlament ma bardzo ograniczone kompetencje, ale te kompetencje rosną i obywatele coraz częściej przenoszą swoje problemy na reprezentantów, czyli parlamentarzystów. I co się dzieje? Otóż 40% rodaków idzie do wyborów. Gdyby trochę uprościć, można by powiedzieć, na trzech Polaków dwóch pozostaje w domach, a jeden idzie głosować. Gdyby znowu popatrzeć na przekrój wiekowy, <clears throat> będą to z reguły ludzie starsi, mniej młodzieży. To zły znak. Powiedzmy sobie otwarcie, to zły znak. To jest dowód niedojrzałości politycznej. To jest dowód niezrozumienia powagi sytuacji. To jest dowód tego, jak bardzo, przepraszam, popkultura, ta kultura masowa, ten medialny zgiełk, który nam się serwuje na co dzień, wypłukał z naszych głów, mówię z naszych, chociaż oczywiście byłem na wyborach i siebie do tego grona tych 2/3 nie zaliczam, ale wypłukał z naszych głów myślenie o sprawach ważnych dotyczących ogółu. Mówię to z całą stanowczością. Ale kto jest najbardziej winny? Oczywiście politycy, w dużym stopniu właśnie media, nie te informacyjne, a te rozrywkowo, można powiedzieć, byle jakie, zorientowane na ogłupianie obywateli. Jest jeszcze szereg innych czynników, o których by długo mówić, ale zostawmy to. W każdym razie to nie jest dobrze, kiedy nie chcemy brać udziału w tych wyborach. A teraz już o samych wyborach. Kto wygrał, kto przegrał? Otóż ciężko wskazać zwycięzców. Remisowy jest wynik pojedynku między Platformą a PiS-em. Z tego względu o wiele bardziej wypinać pierś może Prawo i Sprawiedliwość, gdyż statystycznie frekwencja wyborcza była po stronie PiS-u. Wynik wyborczy PiS-u jest wynikiem, można powiedzieć, dobrym, jeśli nie bardzo dobrym. Natomiast dobrze też wypadła Platforma. Tylko co to znaczy? Otóż to znaczy, że podział społeczny, którego jesteśmy świadkami, podział, zwróćcie Państwo, nie programowy, aby tak powiedzieć bardziej personalny, podział, w którym właściwie punktem odniesienia są życiorysy przywódców, a nie to, co oni proponują jako rozwiązania. Poza jedną rzeczą. To, co Platforma próbuje wynieść na pierwsze miejsce, czyli walkę z przestępczością, korupcją za czasów Prawa i Sprawiedliwości. Tu jest ta różnica. Ale ta różnica właśnie dlatego jest tak wyrazista, bo dotyczy konkretnych ludzi. Natomiast tu, gdzie program zwrócony do polskich przedsiębiorców, do polskich rolników, wreszcie do polskiej młodzieży, która chce się kształcić i mieć tutaj pracę. Tej różnicy nie widać. A teraz kto jest przegranym? Oczywiście to bardzo łatwo wskazać. Trzecia droga, która drga właściwie w jakichś konwulsjach, można powiedzieć, wynikających na pewno ze sporu wewnętrznego dwóch ugrupowań, PSL-u i 2050, jak i Lewica. To teraz o trzeciej drodze.
Oby nie powtórzył się schemat, który znamy. Schemat umownie, który przechodziliśmy z panem Palikotem, z panem Kukizem. Schemat polegający na tym, że celebryta wchodzi na scenę, zyskuje popularność, odświeża w związku z tym w oczach wyborców, w oczach publiczności wizerunek klasy politycznej, wnosi jak gdyby ten <clears throat> nowy przekaz, a później nagle to wszystko staje w miejscu, słabnie, gaśnie, marnieje. Przecież nie chcemy, żeby to się tak powtórzyło, ale tak się dzieje. Dzieje się i to spróbujmy to uzasadnić. Dzieje się tak dlatego, że środowiska, które otaczają przywódców, pana Hołownię, pana Kosiniaka, pana Donalda Tuska, te środowiska za wszelką cenę próbują izolować ich od tych, którzy śmią powiedzieć, że mają jakąś propozycję, że mają własne zdanie, że gdzieś się nie zgadzają, że gdzieś uważają, że coś jest ważniejsze. I w związku z tym powstaje sytuacja właśnie taka, której doświadcza w tej chwili już Trzecia Droga. Wyborcy odwracają się. Wyborcy odwracają się także dlatego, bo wyborcy, którzy w wyborach do Parlamentu Polskiego, do Sejmu poparli Trzecią Drogę, jednak w znacznym stopniu byli tymi, którzy poparli ją, można powiedzieć, życząc, by przekroczyła ta koalicja 8%, by nie doszło do czegoś, czego doświadczaliśmy kilka wyborów wstecz. Pewien koalicjant nie przekroczył 8%. Spowodowało to, że głosy przeniesione zostały na zwycięzców, w tym wypadku na Prawo i Sprawiedliwość. W wyborach 15 października też byli tacy, którzy tak analizowali i dlatego poparli Trzecią Drogę. I Trzecia Droga powinna z tego wyciągnąć wnioski, otworzyć się, szukać nowych środowisk, pokazać swoje oryginalne pomysły, ale tego nie ma. Natomiast zaczęło się polowanie na stołki. I te polowanie na stołki kończy się żałośnie na poziomie 3 stołków w Parlamencie Europejskim. No cóż, widocznie tak musi być. O lewicy, przepraszam, nie będę mówił, gdyż jest mi zupełnie obca, a szczególnie jej doktryny obyczajowe, by tak powiedzieć, a poza tym doktryny, w których tak bardzo mało mówi się o Polsce, a tak dużo mówi się o Europie i to w tych barwach, które jak najmniej mają historycznie wspólne cechy z naszą dobrą historią.
A zatem co mamy, moi drodzy? Mamy stan bardzo niedobry. Do Parlamentu Europejskiego nie weszło kilku, moim zdaniem, ludzi zasługujących na to ze wszech miar, ze swoją kompetencją, merytorycznością i po prostu rzetelną robotą. Wymienię tylko jednego. Jacka Saryusza-Wolskiego. W dodatku, co jest zupełnym nieporozumieniem, wystawiono go na wspólnej liście z Mariuszem Kamińskim. Tak, tym, który ma wyrok i był skazany i któremu groziło więzienie. To jest ogromny, by tak powiedzieć, zgrzyt. To jest dla tego, który tak zrobił, czyli dla pana Jarosława Kaczyńskiego dowód, jak za nic ma ludzi, którzy merytorycznie, a nawet osobiście zaryzykowali wiele, reprezentując PiS, być może w złej sprawie, ale w pojedynkę mieli odwagę reprezentować PiS. A taki był Jacek Saryusz-Wolski. Dzisiaj go nie będzie i to jest błąd. A kto wszedł, moi drodzy? Załamać ręce. Znajomość języków bez mała żadna. Przygotowanie merytoryczne żadne. Przygotowanie życiowe. Prowadziłem jakiś interes, potrafiłem zarobić pieniądze, orzekałem jako wybitny adwokat czy jako wybitny prawnik, w związku z tym posiadam wiedzę. Takich ludzi nie znajdziecie na tych listach. I to praktycznie w żadnym z ugrupowań. I teraz jest ciekawy przykład Konfederacji. Konfederacja to jest ta uwodzicielka młodzieży, tak ją nazywam. Konfederacja to jest ugrupowanie, które tym wygrywa, że młode pokolenie każde chce mieć swoją własną reprezentację inną od reprezentacji rodziców, tym bardziej jeśli ta reprezentacja rodziców jest już wielokrotnie powtarzana. Nowe pokolenie właśnie dlatego, że czuje, że tak wiele nabrzmiewa problemów, że żyjemy w czasach pewnego przełomu. Ono chce mieć swoją reprezentację i Konfederacja podsyła za każdym razem uwodzicielskie obietnice o wolności, o, można powiedzieć, zerowych podatkach. Wszystko to brzmi dla mnie jak coś bardzo nie fair.
Szkoda, że młode pokolenie u nas w tej chwili w szkołach nie ma żadnego sposobu na skonfrontowanie tych ofert z realiami. Na czym poległa przegrała Rzeczpospolita pierwsza? Na tym, że szlachta nie chciała płacić podatków. Na tym, że kiedy, podam konkretny przykład, to był chyba rok 1672. Turcja wypowiedziała Polsce wojnę. I co? Po długiej zwłoce zjechał się Sejm Walny. I na ten Sejm przyjechał król. Nieważne jak się nazywał, nie był najwyższych lotów królem i był krótko. Ale przyjechał w stroju, który szlachcie się nie spodobał, bo był strojem europejskim. Co w związku z tym? Szlachta nie uchwaliła podatków na wojnę, rozjechała się do domu, bo się obraziła na króla. To są przykłady te, które dowodzą, co to znaczy państwo bez podatków, bez silnej władzy. A co nam proponuje z tej silnej władzy Konfederacja? Jedno co, że każdy może mieć broń w domu. I to nie jest może najgorszy pomysł w stosunku do wielu młodych Polaków. Ale ja bym bardzo wolał, czego z kolei Konfederacja za nic nie chce, żeby Polacy byli zobowiązani do odbywania obowiązkowej służby wojskowej, bądź to w okresie studiów, bądź to po studiach, przynajmniej jeden rok. Współczesna sytuacja i współczesne wojsko tego wymaga. A Polska potrzebuje młodych ludzi przygotowanych do jej obrony. Bo dzisiaj ta młodzież, która właśnie głosuje na Konfederację, jednocześnie kiedy ją zapytać, co zrobi, gdyby przyszło stanąć do obrony, 30% mówi otwarcie, że się pakuje i wyjeżdża z Polski. No więc właśnie, to o co chodzi w tym wszystkim, prawda? A zatem wybory do Parlamentu Europejskiego <clears throat> są bardzo złym przykładem, jak można lekceważyć swoje obowiązki, nie ponosić przynajmniej od razu z tego żadnych konsekwencji, a jednocześnie mieć listę życzeń, żądań i narzekań bezmiernie długą.
Co teraz? Parlament Europejski na pewno będzie miejscem konfrontacji politycznej, bo Europa ma problemy, to są te, które wymieniłem. I to widać po wynikach wyborów w Niemczech, we Francji, we Włoszech, gdzie indziej. Tam to przesilenie następuje. Jeśli my, będąc na granicy wojny, nie potrafimy teraz wnieść do Europy swojego silnego potencjału, a to oznacza zjednoczyć się. Powtórzę coś, co było moim własnym doświadczeniem życiowym. W latach 2004-2009 za pierwszej kadencji byłem europosłem. Razem z kilkoma kolegami zaproponowaliśmy, żeby europosłowie głosowali razem, a przedtem zbierali się na wspólną naradę bez względu na partie polityczne. Teraz to powinna być deklaracja tych wszystkich, którzy pójdą do parlamentu. Powinniśmy siąść razem, zebrać się, głosować wspólnie w interesie Polski. Czy tak będzie? Śmiem wątpić. Ale mam nadzieję, że Polacy z większą uwagą będą obserwować swoich europosłów i będą ich rozliczać z tego, co robią, ale wiele bardziej z tego, co nie robią. Bo te wybory do Parlamentu Europejskiego, jak żadne przedtem, wyznaczą miejsce Polski w wspólnocie europejskiej. Moi drodzy, kończymy. Kończymy jednym. Nie odwracajcie się od polityki, bo ona was zawsze dogoni. Nie myślcie, że jak wybraliście, to przestanie was to obchodzić. Obserwujcie na co dzień, co robią ci, których wybraliście. I miejcie odwagę zabierać głos. A przedsiębiorcy, do których szczególnie się zwracam, zrozumcie, że to, co jest jakimś, trudno to nazwać, jest jakimś dowodem niedojrzałości. Powiedzmy szczerze. Ta niemożność zorganizowania się, ta niechęć do zorganizowania się obróci się przeciwko wam. A zatem próbujmy stworzyć reprezentację polskich przedsiębiorców. Próbujmy stworzyć organizację polskich przedsiębiorców, wszystkich, małych i dużych. Trzymajcie się, Dariusz Grabowski jest z wami.